Podjeżdżamy na pierwszą irańską stację. Pierwsza irańska stacja. I zaraz jak zobaczymy ceny. Jak widać, termometr wskazuje ponad 50 stopni.
No tak, z perspektywy kierowcy to wiele się tam nie działo z Turcji do Iranu, bo jak wspominaliśmy wcześniej, 12 godzin oczekiwaliśmy na przeprawę. Także tych kilometrów mało pokonanych. No wiadomo, widoki niesamowite. To są po prostu góry, pejzaże, plener, coś co urzeka. Ale już przejeżdżając przez samą granicę i pierwsze te chwile, które były w Iranie, to ta przepaść taka cywilizacyjna jest niesamowita. To jest całkowicie co innego, jakbyśmy się z 40 lat cofnęli i dodali jeszcze do tego różnice kulturowe. Stare ciężarówki, stare osobówki, pick-upy, ta wolność taka transportowa, tutaj nie ma żadnych ograniczeń, nie stosuje się w ogóle kierunkowskazów, przejeżdża się na czerwonym świetle. To są takie normy, które tutaj są powszechne, a nawet bym powiedział, bez łamania tych przepisów z naszej perspektywy, to ruch tutaj jest niemożliwy. Tu się po prostu jeździ na zderzaki, metr to jest taką normą. Nawet jak ktoś jest z tyłu, to po prostu się wjeżdża i on reaguje. I mimo tego chaosu, przejeżdżając prawie 1000 kilometrów, Nie widzieliśmy żadnej blokady ani zamknięcia drogi z powodu jakiegoś zdarzenia drogowego. Także no, to jest coś niesamowitego.
Wydarzenie w Teheranie było bardzo ważne z punktu widzenia wyjazdu tutaj, naszego przejazdu, ponieważ przede wszystkim mogliśmy skorzystać z uprzejmości tutaj placówki Rzeczpospolitej Polskiej. Zostaliśmy zaproszeni tutaj, zostaliśmy objęci opieką. Przede wszystkim infrastruktura ambasady, piękna rezydencja, w której rozstawiliśmy obrazy, można zobaczyć na naszym kanale Śladami Uczestników na YouTubie. Bardzo dużo ludzi z lokalnej społeczności, mediów, telewizji, prasy przyszło obejrzeć Jelcza, przyszło obejrzeć, posłuchać o wyprawie z Annapurny Południowej 79 roku, ale również o całej złotej erze polskiego himalaizmu. Przyszło porozmawiać o relacjach irańsko-polskich, o wspólnych dokonaniach górskich z lat 70. Nawet pokazywali nam książki po polsku, w których były napisane rzeczy, których nawet my nie byliśmy świadomi. To jest coś nieprawdopodobnego. Federacja Górska tutaj, przedstawiciele Federacji Górskiej Irańskiej chcą z nami współpracować. Wydarzenie się naprawdę udało. Placówka stanęła na wysokości zadania i możemy tylko podziękować i pochwalić tutaj tą współpracę. Wizyta na razie drugi dzień w Iranie przebiegła, tak, jest udana, przebiegła bezbłędnie. Na pewno będziemy długo o tym pamiętać.
Chcemy jechać na południe jak najszybciej, udawać się do portu. Czekamy tylko na, jeszcze mam nadzieję dzisiaj wieczorem, przypomnę, jest 2,5 godziny różnicy czasowej z Polską, w stosunku do polskiego czasu, z naszym kontaktem irańskim. No i może będziemy mieli nowego uczestnika, tak, w drodze do Nepalu, jeżeli uda się <laughs> te połączenie morskie uruchomić. Ja jeszcze raz podkreślę, nigdzie się nie spieszymy, historia została zapisana, nigdzie nie ucieknie. Czy my będziemy w Nepalu za tydzień, czy za miesiąc, czy za pół roku, to tak naprawdę nic nie zmienia. Najważniejsze jest, żeby korzystać z takich wydarzeń, jakie były dzisiaj, żeby tę społeczność lokalną uświadamiać, w jakim Polska była potęgą w tamtych latach, w 70. i 80., jakie ma dokonania, żeby się pokazywać w prasie, telewizji lokalnej, żeby te informacje o tym przejeździe symbolicznym bądź co bądź była pokazywana jak najczęściej. I to jest tak naprawdę celem tej wyprawy, jest przejazd. Nie wiemy, co będzie za następnym, nie tyle co za następną granicą, nie wiemy, co będzie za następnym <laughs> kilometrem. Nie planujemy już dni, nie wiemy, co będzie za 2-3 dni. Tak więc no, obserwujcie śladami uczestników na naszych socialach, obserwujcie jelczemwhimalaje.pl, bo to jest nasza oficjalna strona internetowa, tam jest trasa pokazana, gdzie jesteśmy. Bądźmy w kontakcie. No, relacje przedstawiamy dość często, tak <laughs> więc obserwujmy wspólnie tę ekspedycję i starajmy się zrealizować wszystkie zamierzone cele.
Wspomnieć o tym dzisiejszym dniu, bo jedziemy na południe szukać statku na stopa dla naszego Jelcza. I nie mogliśmy ominąć takiego miejsca, jakim jest pustynia. What is the name of the desert?
Maranjab Desert.
Maranjab, and this is Salt Lake.